Drodzy Państwo, to potwierdzona informacja. Podczas tegorocznego Sylwestra we Wrocławiu Państwowa Komisja Wyborcza będzie odliczać do nowego roku. Wszyscy jesteśmy pełni obaw, jak to wyjdzie. Jest z nami grupa ekspertów, grupa informatyków, e, która stworzyła system dla P K W. E, witajcie, moi drodzy. E, pierwsze pytanie, które zadają sobie wszyscy Polacy. Czy ten system zadziała?
Nie wiem, czy zadziała.
E, d-, drodzy Państwo, my też tego nie wiemy. Czy trudno było wdrożyć te, ym, prawda, niuanse po pierwszej turze wyborów? Em, y, m-, może pan?
Nie.
Nie, nie było trudno. E, to dlaczego nie zadziałał podczas e, pierwszej tury? Co się stało?
Tak.
No i to wiemy, że nie zadziałał, ale pytanie moje brzmi, dlaczego?
Bo jak się zepsuje, to musi przyjść pan naprawnik i naprawić.
Kolejne moje pytanie, mm, ile tym razem e, Państwo wzięliście za stworzenie tego systemu?
Sto milionów.
Drodzy Państwo, a jeżeli ten system nie zadziała, podacie się do dymisji?
Nigdy w życiu. A chyba ja za chwilę wpadnę do basenu. <laughs>